Cześć, siemanko widzowie, zapraszam was na kolejny odcinek ze nowych sneaków pików do PCD, Polish Car Driving dla ścisłości. No, ostatnio pojawiły się nowe sneak peeki, bodajże dzisiaj rano. No i co? To jest poprzedni sneak peek, a dzisiaj, widzowie, patrzcie, przechodzimy sobie. No i mamy coś takiego. Dzisiaj o 4:22. No nieźle ci admini siedzą i robią ten event, więc szacun. No więc wejdźmy może w pierwszego sneaka peeka. Sneak peek. No i cóż my tu widzimy? Kompletnie nowe miejsce w Starym Jarosławie. Ewidentnie. Albo Pątnowo. To jest gdzieś DW205 jak nic na 200%. Tu mamy jakąś substancję, w której raczej nie wjeżdżać. Tu mamy dalej tą substancję, mamy fajny mostek, na którym będzie można fajnie skakać, to trzeba będzie przetestować. Jest tu ta brama. Jest jakiś szkielet tu, ja może będę powiększał, jeżeli się da. Nie da się. No to wam powiększę. Więc przejdźmy sobie od góry zdjęcia tutaj. Tu widzimy, tutaj o, widzimy dwa Volkswageny, nie Volkswageny, Mercedesy Sprintery. Tak. Tu są jakieś te sklepiki, nie sklepiki, takie, no nie wiem, jak to nazwać, takie, wiecie, budki, gdzie można coś kupić i pewnie tu można będzie odbierać jakieś te dynie, bo to na pewno będzie z dyniami. Mamy tu cmentarz. Tam widać, czekajcie, bo wy nie widzicie, ja to jednak zmniejszę wam, żebyście ładnie wszystko widzieli. No i dobrze. Tutaj siedzi jakiś typuś, tu wszyscy siedzą, tu też ludzie są, tu, no ludzie, postacie. Widzimy tu jeszcze jakąś postać, są dynie. Nie wiem, czy to będą może nas gonić, tutaj będzie ktoś. Możliwe, tu mamy takie jakby rondo. Jest podjazd pod górkę, siedzi jakiś typ i założę się, że od niego będziemy brali dynię i dostarczali gdzieś, albo coś takiego, rozwozili, nie wiem. Wygląda naprawdę to fajnie. Tu stoi sprinter kolejny. To jest jakby oczyszczalnia ścieków, no pompa tego, no pompa tych substancji, raczej skażonych. Tu jest pewnie tabliczka z tym levelem, że tam jest danger i tak dalej, nie? Że jest 92% tam było na tym sneak peeku poprzednim. Na tym o, tu jest, o, to jest ten kawałek. Nie, poczekajcie, to jest poprzedni sneak peek. Tak, bo to jest drugi sneak peek. Z drugiej strony, to jest Oddział badawczy. Ogólnie nie jest odcinek tylko sneaków pików, będzie też jedna ciekawostka. Tutaj mamy wjazd, tam nic nie widać. Tu jest dalej ten rów taki. Tu siedzą jakieś zombiaki, jakieś zombie. Tu jest jakieś wejście, tam coś jest, jakiś badawczy oddział. Tu są dynie, albo stąd będziemy brać, już nie wiem. Może tam będzie po prostu z tego drugiego, będzie po prostu jakoś specjalnie można to brać, że tutaj będzie jakiś, wiecie, od czasu do czasu dynia jakaś wielka do przewiezienia na przykład. Dobra, tutaj mamy ładnie ten. Możliwe, że będzie coś związane ze vanami, praca. Tu stoi kolejny ten van, to widzieliście na tym zdjęciu. Tutaj. To jest Sprinter oczywiście. No i są te latarnie, tu są te postacie jakby. No tu jest coś jeszcze w środku. No i to tyle, no tam widzę jakąś jeszcze kawałek drogi będzie pewnie. Wygląda fajnie. Tu pewnie będą te nawiedzone maluchy, będą nas gonić. W poprzednim, w 2021 był chyba Slender. No ale tak, nie pamiętam już konkretnie co było. Tu widać taki, widzicie, podjazd, tam jest jakaś chata stara, pewnie opuszczona jakaś. No i to tyle na to zdjęcie. Drzewka. To jest koniec mapy. Tam jest też koniec, więc to raczej będzie jakiś róg mapy. No ale przejdźmy jeszcze do jednej rzeczy. Natomiast druga rzecz, którą chciałbym wam powiedzieć, jest to pewna ciekawostka. Jesteśmy sobie w Robloxie pięknie. Przybliżę trochę. Czat, nie wiem, zmniejszymy. No i co? Informacja jest taka. Mamy tu informacje, sklep, serwery. W sklepie się nic nie zmieniło. Możecie darowiznę tu dać, jak macie Robuxów dużo lub mało. Są tanie darowizny. No i przejdziemy sobie niżej, no i tu dalej, no i są odznaki, no i są takie wydarzenia. No i tu mamy pięknie, ładnie widzowie, wydarzenie halloweenowe. Czyli mamy tu taką zapowiedź, chyba mojego kursora nie ma. Nie wiem dlaczego. Ale mamy wydarzenie, jak sobie na nie klikniemy, no to widzimy to. Czyli wydarzenie halloweenowe. Sobota 26 października o godzinie 19 w sobotę 9 listopada. Do godziny do 9 listopada to będzie, do 23:59, więc to jest więcej niż tydzień, to jest 10 dni ponad. Chyba, nie wiem, może źle liczę. XD. No i mamy takie ładne zdjęcie tutaj ten, że wydarzenia, no i Sezon na Halloween nadszedł. Tu możecie się zaobserwować wydarzenie, że będzie was powiadamiać, że będzie wydarzenie, nie? No i jak zwykle przygotowaliśmy specjalne wydarzenie, dodając nową walutę, dwa nowe ograniczone pojazdy, które można kupić tylko podczas wydarzenia. Wiele nowych działań związanych z Halloweenem pozwoli Ci zdobyć walutę na wiele sposobów. Pozostań na bieżąco, aby uzyskać więcej informacji. No to tyle. Fajnie, że dostaliśmy takie zapowiedź i wiemy, do kiedy będzie to wydarzenie. To jest fajna rzecz. Na ten film to tyle. Jeżeli macie jakieś inne rzeczy, to piszcie. Dwa nowe pojazdy. No, Fiat Seicento. Nie, nie, no nic. Nie wiem, może będzie Fiat Seicento. Jeżeli się film spodobał, zostawcie subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.